Dzień dobry, nagram kolejny szybciutki film, podsumowanie z obecnego postępu projektu. W pozycji siedzącej moje mieszkanie zaczyna przypominać, <laughs> coraz, coraz, coraz śmieszniejsze jest. Tych rzeczy, które przyszły, już jest całkiem sporo, tych narzędzi też jest całkiem sporo, więc chyba pora się zacząć rozliczać, tym bardziej, że no już tej zbiórki troszkę tych środków jest. Więc przypominam, zbiórka to jest 15 tysięcy na auto, które odbieram na dniach i no na drony liczyłem 20 tysięcy, ale przez to, że nie wszystkie części dochodziły, część brałem z polskiej dystrybucji, te z Chin nadal jakby czekam na nie, więc nie wiadomo, czy będzie zwrot, czy nie. No ja myślę, że za te części do dronów to może być pod 25 tysięcy, czyli realnie wkład, który finansowo ja założyłem, to jest koło chyba 40 tysięcy, zbiórka jest na około 25. Możecie sobie łatwo policzyć, ile w tej chwili wygląda mój wkład. Liczę, że <laughs> będzie trochę mniejszy. Ja w tej chwili przyjąłem podejście, że chcę mieć po prostu 30 tysięcy oszczędności na wyjazd. W ten sposób, że jadę na Ukrainę, siedzę tam trochę czasu, chcę mieć 30 koła. I czy to będzie wtedy, że włożyłem 7 tysięcy czy 12 tysięcy, już to łyknę, tak? No, ten projekt jest na tyle ciekawy i myślę, że na tyle wartościowy także dla mnie osobiście, że nie będę płakał z takiego wkładu. Natomiast z technicznych spraw, z części, które nie dotarły. Nie dotarły mi silniki i nie dotarły mi flight controllery od jednego z vendorów i to wisi już chyba no, z 3 tygodnie u niego i zakładam, że on nie wyśle. Pozostałe 5 flight controllerów u innego zamówiłem, wyśle mi trochę tańsze i gorsze FC, ale to FC czy flight controller totalnie nadające się na potrzeby takich dronów, plus jeden w gratisie, to sobie go, nie ukrywam, dla siebie pewnie wezmę na dalsze prace z quadami, bo pamiętajcie, że aby robić to w miarę dobrze, ja o tym będę mówił, ja muszę mieć też swoje quady, swoje drony, ja muszę je rozbijać, ja muszę nimi latać, ja muszę się uczyć. Tak to wygląda. Oczywiście ten quad, który zrobiłem swój, jest za moje środki, narzędzia są za moje środki, więc spokojnie nie defrauduję. Aczkolwiek po prostu mówię, że jeśli na 5 FC jeden przychodzi mi jakiś o wartości, nie wiem, 150 może złoty i ja go wezmę, myślę, że nikt się nie obrazi, bo hajs, który ja w to wkładam z innych źródeł, na inne potrzeby jest no skala wielkości większy. To jest dosłownie skala wielkości. Czyli grubo ponad, wiecie, w tysiącach liczę, no ale nie o tym mówię, więc nie mamy tego i nie mamy. Drugi vendor na razie silników nie wysłał, kolejne 5 po prostu zamówiłem, czyli de facto 13. Chyba AliExpress jest śliski, więc możliwe, że zamówiłem mu tego samego, tylko pod inną nazwą. Na razie nie płaczę. Jeśli wyślę, super, dojdą kiedyś i wykorzystamy te silniki w kolejnych dronach.
Jeśli nie dojdą, to refund, zwrot i elo i liczę, że hajs mi wraca. Przełożę sobie telefon, moi drodzy. Jeśli chodzi o to wtedy zamówię po prostu z polskiego źródła. Flight controllery powinny dojść, bo on już chyba powiedział, że wysyła, bo ma je dostępne. Natomiast te silniki to jest śliski temat, więc możliwe, że będę musiał troszeczkę inne na osoby, które to interesuje, na 1300 kV wziąć. Myślę, że w Polsce znajdę 5 sztuk, 5 zestawów, czyli 5 razy 4, 20 sztuk. Spokojnie. Więc tak wygląda. Cała reszta już praktycznie jest. Możliwe, że trochę inne anteny użyjemy, ale anteny to mogę i na Ukrainie wymienić bez problemu. Wiecie, jak dostanę się już w takie miejsca, a dostanę się, zaufajcie mi, gdzie takimi tematami się zajmują poważnie, to są już detale. Antena mi się nie przejmuje, to są groszowe sprawy. Żebyście mieli świadomość, antena kosztuje, nie wiem, może 10 dolarów, może o 5-10 dolarów, może 15, jakieś większe, lepsze, czyli powiedzmy 40, 50, 60 zł. A stack Flight Controller plus ESC, no to najtańsze złożycie za jakieś może 300 zł, to co ja robię, to jest bardziej 600. Więc ponad 600 wydaje mi się spokojnie. Czekajcie, inny flight, no powiedzmy coś koło tego, circa, nie? Bo teraz nie siedzę ze spisem rzeczy. Więc do świąt 3 sztuki będą. Bo na to mam wszystkie części i już jestem dogadany. Dziękuję bardzo tej osobie, żeby kolejny etap nauki, edukacji przerobić. Już nie jest źle. Nie jest źle, bo możliwe, że przegapiliście ten epizod, bo to jednak YouTube, a inne social media, to znaczy tu jest na YouTubie, a ja w innych social media o tym mówiłem. Mianowicie mój quad, mój pierwszy, moja własna FPV-ka została zrealizowana z pomocą jeszcze jednej osoby. Mnóstwo się nauczyłem, były problemy dosłownie ze wszystkim. Dosłownie. Kto chce, to sobie doczyta, ja potem może będę rozwijał te tematy, ale to już kiedyś, bo nie chcę kreować się na eksperta w momencie, kiedy nim nie <laughs> jestem. Jestem na początku swojej drogi, więc mieliśmy zbrikowany LRS, trzeba było go sfleszować, czyli odbiornik sygnału z radia, czyli z tego pada powiedzmy. Mieliśmy, to już jakby nie z naszej winy, ale mieliśmy zły sterownik, zły protokół ustawiony na ESC, czyli na kontrolerze silników. Mieliśmy jeden silnik kręcił się w złą stronę, to jest kwestia, jak zlutujecie kable i wtedy trzeba to zmienić w jeszcze innej aplikacji, nie w Betaflight, jeszcze innej do tego służy, się zmienia obroty silnika. Mieliśmy wszystkie silniki, bo muszą funkcjonować w jednym lub w drugim trybie, czyli to wewnątrz albo tam, no to muszą się cztery silniki albo wszystkie się kręcą w jakąś stronę, nie w jedną, bo to jedno do wewnątrz, drugie do zewnątrz, albo wszystkie odwrotnie względem tego trybu. I ten trzeba było też odwrócić tryb kręcenia silników, żeby Betaflight, czyli aplikacja, która wgrywa sterowniki i obsługuje to poprawnie, potem można było obsługiwać drona w powietrzu. Z VTX-em, czyli nadajnikiem wideo, chyba problemów nie było. Akurat to była jedna z rzeczy, która działała, o dziwo.
No i reszta to już detale, prawda, śmigła, takie rzeczy, ustawienia. Fajne uwagi, mega cenne, mnóstwo rzeczy się nauczyłem. Myślę, że kolejne quady pójdą lepiej. Natomiast docelowe drony, które będą na Ukrainę, będziemy robili jeden przynajmniej sztuka, co najmniej jedną. Chcę zrobić pod okiem czujnym, doświadczonej osoby i już to jest dogadane i w tygodniu przed świętami, jeśli nic nie wypadnie ekstremalnego, będziemy to robili. Kolejne już sami. Chyba że uda się jeszcze na przykład jedną sztukę zrobić jeszcze z kimś, może ktoś będzie chciał dołączyć z tych osób, które pomagają mi technicznie. Jeszcze raz jestem bardzo wdzięczny za tą pomoc, bo dzięki temu ten skok wiedzy jest błyskawiczny. No, nie tracę czasu na głupoty, tylko już łapię dużo szybciej. Co do mojego quada, łącznie polatałem nim poniżej 10 minut. Trzeci lot, wylądowałem nawet nieźle, blisko swoich nóg, ale wylądowałem w kałuży. <laughs> Nie zabezpieczyłem odpowiednio kontrolera silników ESC, bo było od dołu i tam chujowo go zalakierowałem. Brawo ja, trzeba było wszystko rozkręcić i dopiero zalakierować, teraz już to wiem. I tak zrobię w przyszłości. No i go spaliłem. Prawdopodobnie zwarcie i chuj. W ogóle ciekawe, bo on nie od razu się zepsuł. Jakby było widać, że coś jest nie tak. On też odpowiada za zasilanie pozostałych części, znaczy przekazuje zasilanie w dużej mierze. I 9, powyżej 5 V, bo flight controller przekazuje tylko... A nie, czekajcie, on też przekazuje. Dziewiątkę przecież przekazuje na VTX-a. Dobra, więc widzicie, zdarza mi się głupoty gadać. Ale za zasilanie, za przyjęcie zasilania z baterii odpowiada ESC, czyli właśnie kontroler silników. No jeśli go spaliłem, no to elo, do widzenia. Ale ciekawie, bo to bardzo, bardzo powoli się psuło. Znaczy powoli, jak już się zepsuł, to szybko, natomiast było widać jak trzy fazy i teraz już w ogóle nie działa. Trudno, ja już kupiłem za swoje cały stack kolejny, przyda mi się też flight control na przyszłość prawdopodobnie. Dlaczego jeszcze raz? Bo nie chcę zostać z jednym dronem, chcę to się rozwijać w tej dziedzinie, chcę robić to lepiej. Tym bardziej głównie jak planuję, prawda, na Ukrainie siedzieć chwilę i tam też w temacie działać. Natomiast tu jest jakby materia całkiem rozbudowana tematyka. Niektóre osoby mają już wizję w głowie, ja już to gdzieś na Facebooku odpowiadałem, że dopisywane są mi cele lub plany, że chciałbym być na przykład operatorem dronów na Ukrainie. No nie. Odpowiem, no nie. Oczywiście, że gdybym miał okazję dopisać na swoje sumienie kogoś po drugiej stronie, z wielką przyjemnością bym to zrobił. Natomiast wojna to nie gra. Latanie w symulatorach to jest jedno, latanie faktycznie dronem to jest drugie. Na symulatorach sporo tych godzin przerobiłem, Proforma, Velocidrone i Liftoff. Nadal trenuję, nadal poprawiam, bo widzę już, co źle robiłem. Dlatego na przykład po ostatnim lądowaniu w kałuży, poza zabezpieczeniem, lepszym zabezpieczeniem, a kałuża jest ubłocona, dlatego to prawdopodobnie się spierdoliło. Kupiłem plandekę, którą zaraz odbiorę. Plandekę chyba 6 na 8 metrów, coś takiego i zieloną będę brał śledzie i na śniegu nakładał, bo dron mi kilka razy w śnieg wylądował.
Przetrwał, od razu był rozłączany z baterii, czyszczony i czekał na uschnięcie, ale z drugiej strony zima jest taka, że co, no jeden lot bateria to jest 50 minut, dziękuję, koniec zabawy, więc wolałbym, żeby jednak lądował na plandece, zmiana baterii i lecimy dalej. Tym bardziej, że mówię, chcę się rozwijać, a zima chwilę w Polsce potrwa i nie tylko w Polsce, na Ukrainie też. Więc tak to wygląda. Więc mamy części, praktycznie wszystkie. Mówię, brakuje 5 razy flight controller i 5 zestawów silników. Co mówię, to już z Polski prawdopodobnie się uda ogarnąć. Jeśli nawet nie dojdą z Chin, choć mówię, ten jeden zestaw powinien gdzieś tam na początku stycznia nam dotrzeć, może pod koniec grudnia. Termin wyjazdu to jest pierwsza połowa stycznia na ten moment. Myślę, że bliżej 10, nawet do 15. Tak to wygląda. Jeśli chodzi o aspekt, mówię, czy chciałbym być operatorem dronów? Nie, bo mówię, bo to nie jest gra. Tutaj dochodzi aspekt uzbrojenia fizycznie drona, bo jest uzbrojenie jako arm, że dron już leci, a też uzbrojenie pod kątem, że bombę kładziecie pod drona. Następnie umiejętność latania tam, gdzie jesteś zagłuszany. Umiejętność latania w momencie, gdy ci ktoś ładuje bombę na łeb, tak? Jesteś ostrzeliwany artylerią. Niestety, mimo możliwości retransmisji, no to nie jest za często wykorzystywane, po prostu żołnierz, operator kieruje się w okop i z okopu jak najbliżej celu próbuje, znaczy będąc w okopie stara się być, jest już de facto najbliżej celu jak to możliwe na pozycji zerowej, w miarę umiarkowanie w cudzysłowie bezpiecznej. I już z tej pozycji próbuje trafić w cel. Retransmisja byłaby świetna, wspaniała, żeby był gdzieś dalej ukryty i po prostu anteny przekazywały ten sygnał dalej. Ale no, znamy, nie znamy, ja znam trochę, nie super, ale trochę znam te realia tej wojny i domyślam się, że w przygniatającej większości nic takiego niestety nie ma miejsca. A przydałoby się chronić takich ludzi, nie nawet dlatego, że są ważniejsi, nie o to chodzi, tylko po prostu szkoda ludzkiego życia. Jeśli nie musisz ryzykować, nie ryzykuj. Jeśli możesz kogoś wyeliminować, nie podchodząc za blisko, robiąc to z odległości, rób to z daleka. Tak jak robi artyleria, tak jak robi lotnictwo i tak dalej, i tak dalej. Więc to, jeśli chodzi o... Pytaliście, o co tam jeszcze pytaliście? O koszty chyba mogłem poopowiadać. Jeśli chodzi o, gdyby ktoś zapytał o komercyjne wykonywanie takich dronów, sprzedawanie na Ukrainę, z prostego powodu jest to niemożliwe, nierealne, Ukraińcy zrobią to tanio, bo jest tańsza siła robocza, są de facto szarą strefą pod kątem podatków. I nie, że robią po kosztach, to jest biznes, na Ukrainie się na tym zarabia, nie oszukujmy się, ale robią to po prostu, będą robili to taniej, zawsze od nas, bo nie mają tych kosztów, jakie my mamy, koniec, kropka. To, co ja robię, jest wolontariatem, to, co ja robię, jest waszymi środkami, to, co ja robię, to jest zdobywaniem wiedzy, edukacji, jak ja pojadę na Ukrainę, chcę się dowiedzieć wszystkiego, jadę tam na dłużej, chcę wiedzieć wszystko, co tylko dam radę, bo uważam, że ta wiedza lada moment, niedługo może być niestety także nam przydatna, a ja wolę być mądrzejszy niż głupszy.
Więc powiedziałem o czy zarabiać, tak, więc to jest niemożliwe. Jeśli chodzi o moje koszta, okazało się, że nie jest aż tak źle. Cła za wszystko, co zamówiłem w tej chwili władowali mi 3,5 stówy, bo dostałem cło na ESC, dostałem cło na VTX-y, czyli nadajniki wideo i dostałem cło... Kurwa, jeszcze na coś mi władowali. Z 200, 150 dostałem około cła. Więc nie jest źle, o ile orientuję się Ali... Kurczę, jeszcze się gubię w tym, ale Ali prawie na pewno bez VAT-u mi to wysłał. Prawie na pewno. I ten VAT nie został doliczony. No, widziałem, ile zapłaciłem, jakie były koszta i nie jest tak źle. Jakby bałem się, że mogę słabo na tym wyjść, wyszło nieźle. Natomiast zamawiając to na Ukrainę wyszłoby taniej i tej opcji nie wykluczam. Możliwe, że będę zamawiał na Ukrainę i będziemy to albo skręcali na Ukrainie w przyszłości, albo ktoś będzie mi to przemycał do Polski, a potem będę z Polski przemycał na Ukrainę, bo nie mogę przecież tych części mieć w Polsce, bo to są z Chin, więc to jest przemyt i w drugą stronę to samo, <laughs> bo to jest dron dwojakiego użytku, więc oczywiście te drony będą przemycane, bo mi się nie chce pierdolić z celną ukraińską i nie tylko, bo przewóz dronów chyba w obie strony jest obarczony całym zbiorem przepisów. Więc takie są realia tej wojny, więc często ktoś mówi, o, bo coś się robi nielegalnie, bo tutaj się łachmęci. Moi drodzy, ja też wiele rzeczy przemyciłem na Ukrainę i każdy wolontariusz to robi, każdy, kurwa każdy. Po prostu tak wygląda ta wojna. Jeśli mielibyście się zderzać non stop z tą biurokracją, walczyć, przepychać się, strzelilibyście sobie w łeb. Tak to wygląda. I ktoś może o to krytykować i mówi się, o, bo Ukraina jest skorumpowana, zbiurokratyzowana. Tak, dlatego się to omija, dlatego się kmini, dlatego się wymyśla, jak to zrobić lepiej, szybciej, sprawnie. Głównie jak ma się małą skalę i można przemknąć. Więc mimo, że finansowo nie jest to najbardziej efektywny projekt. Ja nie wiem, czy o tym nagrywałem. Te drony, które my zrobimy, staną, już nie chcę was okłamać, koło 2,5 koła. Ale sama bateria LiPo 5000 miliamperogodzin już sama w sobie jest droga, bo to ponad 500 kosztowały. I chyba już mówiłem o tym, że musiały tak być w Polsce zamawiane, bo z Chin by szły statkiem i byłoby ciężko doczekać na nie. Wracając, Ukraińcy są w stanie zejść za sztukę z drona najtańszą FPV-kę sprzedać za 300-350 dolarów, co daje nam jakieś 1200, nie no 300 razy 4, no 1300-1600 zł, ale są absolutnie najtańsze opcje. Z najtańszych nadających się podzespołów. I można tak robić, można zejść wtedy na ramie na kosztach. Ja ramę wziąłem tym razem oryginalną, w przyszłości zobaczymy, będę porównywał. Chciałem, żeby te pierwsze były zrobione na pewno dobrze. Lepiej zrobić drożej, lepiej. Potem, przy tej skali oczywiście, jeśli robicie 1000 sztuk, to nie. Jeśli robicie 8, a tyle ja robię, to jesteście w stanie zdowngrade'ować. Może nie te dokładnie drony zdowngrade'ować, zrobić taniej, ale kolejną serię zrobić taniej.
Jeśli. W ogóle, jeśli miałaby, jakby miała wyglądać kolejna edycja. Hak polega na tym, że części idą z Chin, w przygniatającej większości. I stety czy niestety, ja nie mogę zakładać za każdą kolejną zbiórkę. W tej chwili, mówię, założyłem około 40 tysięcy, zbiórka jest na jakieś 25. Jest ok, nie narzekam, jest w porządku, brałem to ryzyko na siebie, liczyłem najczarniejszy scenariusz. To już nie jest w tej chwili najczarniejszy scenariusz, w tej chwili już jest całkiem nieźle. Nie płaczę, mam z czego żyć. A przy okazji zwolnili mnie z roboty, więc do końca grudnia tylko pracuję i elo. Mam nadzieję, że rekruterzy nie oglądają tych filmów. <laughs> Bo nie chwalę się przecież, że jadę na Ukrainę, jadę na wycieczkę, na wakacje, kurwa. Zobaczymy, czy będę pracował, czy nie. Kombinuję, jak to zrobić, żeby jakieś pół etatu gdzieś wyrwać, czy coś pokombinować. Zobaczymy, naprawdę. Ja myślę, że dopiero na wiosnę będę myślał o powrocie do pracy, a może i później. Zależy, jak tam z oszczędnościami będzie. Więc było pytanie o koszty, było pytanie o ewentualne moje plany, więc nie, ja rozumiem, że użycie FPV to jest, macie dron zwykły, który namierza cel, komunikacja, FPV jest odpalana, komunikacja między różnymi operatorami dronów, sztabem, to jest cały, cały proces komunikacji i następnie dopiero użycie drona, żeby trafić w cel i podejrzewam jeszcze po drodze korupcja, jakiś chuj mnie to obchodzi z ukraiński wchodzi w grę, plus jeszcze mówię, jesteś zagłuszany prawdopodobnie, bo Rosjanie tego mają sporo. Tu jest dużo rzeczy, które trzeba umieć. To nie są wyścigi dronami. Ja nie mówię, że goście, którzy się ścigają, mają słabe umiejętności. Nie, mają niesamowite umiejętności, ale po prostu wojna wymaga jeszcze dodatkowego, może nie ekstremalnie rozbudowanego, ale dodatkowego spektrum umiejętności, aby robić to efektywnie i dobrze. Już 17 minut mamy, widzę, tego szybkiego raportu. Powiedziałem już o moim dronie, więc ja też się rozwijam szkoleniowo, rozwijam się, aby latać. Rozwijam się też, żeby go naprawiać, bo to jest też cała filozofia, jeden z aspektów FPV. Robicie sami drona, rozbijacie go i naprawiacie, to jest część gry. I aby dobrze robić FPV, trzeba też swoje drony rozbijać, więc ja swój za swoje pieniądze rozbijam, za swoje pieniądze kupuję kolejne części, dalej go naprawiam, narzędzia, wszystko inne, alkohole do czyszczenia, lakiery, to wszystko są moje koszta, które nie są absolutnie wliczane do zbiórki. I ja się rozwijam technicznie, aby robić to jak najlepiej, aby to, co oddam, nie było szajsem, bo na Ukrainie w tej chwili są całkiem rozbudowane oddolne inicjatywy uczenia i zachęcania ludzi do składania FPV w domach, w kuchniach, jak to mówią. I to jest fajny projekt, super, świetnie, to zwiększa świadomość, tylko nie oszukujmy się. Ja jestem idiotą na swój sposób, ale gdy za coś się biorę, staram się to zrobić dobrze. Staram się zrobić pro, konsultuję to z ludźmi i mimo, że zrobiłem kretyńskie rzeczy, jak odpaliłem drona na chacie i pierdolnąłem w sufit i od razu jebnąłem nim o ziemię. Ja nie wierzyłem, jedyne co się stało, to ujebałem antenę z VTX-a. Nie powinienem tego nigdy zrobić, śmigła są ostre i zapierdalałem jak pojebane. Jakby trafiło to we mnie, czy w kogokolwiek innego, to by przecięło bardzo srogo i byłoby nieprzyjemnie.
Więc ja robię głupie rzeczy, jak najbardziej, <laughs> jestem debilem czasami, ale gdy już się biorę za projekt i wchodzę ze swoimi funduszami, jeszcze od was biorę, wróć, od was biorę fundusze plus swoje dorzucam, to chcę to zrobić dobrze, aby nie wstydzić się, aby powiedzieć tak, to co zrobiłem miało sens. A teraz, gdy będą ludzie składali po całej Ukrainie, wiadomo, że będzie kupa szajsu, będzie kupa dronów niedorobionych, będą drony, które będą czy to błędnie skonfigurowane. Dron trzeba oblatać, aby oblatać trzeba umieć latać, trzeba wyjść w zimie, oblatasz, jebniesz w śnieg, nie zabezpieczyłeś go, dron kończy swoją, przepraszam, dron kończy swój życiorys, swoje życie. Osoby się zniechęcą, będą dostarczały chłam. Oczywiście w skali masy podejrzewam, że będzie mnóstwo korzyści z tego. Dlatego te fundacje, które się tym zajmują, czy jakieś centra, no to naturalnie weryfikują te drony, które otrzymują. Ja w tym potoku chcę być, tylko chcę być mądrze, chcę robić jak najlepiej. Więc ja jestem gdzieś pomiędzy pasjonatami, hobbystami RC, prawda, remote control i modeli, którzy chcą robić tylko nowe rzeczy, coraz fajniejsze, ciekawsze, a tym modelem, w którym chcecie pomóc, a gdy chcecie pomóc i działać korzystnie, niestety trzeba zrobić pewną skalę powtarzalną. Drony mają być powtarzalne, robicie je, naprawiacie ewentualnie, ale to wiadomo, że się ma tylko raz polecić, tam nie ma za bardzo co naprawiać, ale ogólnie lecą. Jeszcze raz, robicie drona i ma być powtarzalnie. To jest nudne, pasjonaci tego nie chcą robić. I ja im się nie dziwię, bo ja też jestem pasjonatem do pewnego stopnia i rozumiem tą niechęć takiej manufaktury nudy. To też jest problem. I zobaczymy, jak to na Ukrainie będzie wyglądało. Czy faktycznie babuszki będą zapierdalały z lutownicami i lutowały ten sprzęt. Więc co? 20 minut, wątpię, aby ktoś dotarł do tej chwili. Cały czas zachęcam do udziału w zbiórce. Ten projekt ma sens. Kolejne zbiórki będą już chyba trwale. Będą trwale trwały. Ja z tego hajsu, który będzie, będę kupował części. Jak będą części na drona, będę składał. Czy może raz w miesiącu będę zamawiał części. Może się jeszcze wyrobimy do końca wojny. Zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Może uda się jakieś finansowanie, ale nie nastawiam się. Ja naprawdę nie patrzę daleko. Krok po kroku. Ja w sierpniu, gdy byłem, miałem jakąś wiedzę o FPV-kach niemałą. Ale nie miałem też dużej, miałem skromną. We wrześniu powiedziałem, a zrobię jakiegoś swojego drona. W październiku powiedziałem, dobra, róbmy projekt, skręćmy ich trochę. Chuj z tym. No i dzisiaj to jest realny projekt. To się dzieje, ja to robię. Czy 8 sztuk to jest dużo? Nie. Czy one są potrzebne? Tak. Tym bardziej, że Rosjanie wykorzystują drony z termowizją. Mówiłem o tym i coraz więcej źródeł ukraińskich zaczyna o tym krzyczeć. To już nie mówić, tylko krzyczeć. Mamy problem, Rosjanie w nocy nas mordują. Ja mówiłem, że zima będzie przejebana. Nie, że jestem jasnowidzem, kurwa, ekspertem, nie o to chodzi. Ale mówiłem, że zima będzie przejebana, bo mamy krótką dobę, To prawda, ale mamy zero kamuflażu praktycznie, bo liście opadają. Więc drony zbierają żniwo makabryczne FPV-ki. A w momencie, gdy Rosjanie zaczęli używać termowizji coraz częściej, to nie jest masowa skala nadal, ale już duża. Skoro ja o tym wiem, skoro ja o tym wiedziałem wcześniej, skoro ja o tym czytam w ukraińskich źródłach, to znaczy, że już jest poważny problem. I nawet chujowa termowizja, te kamery nawet za $400, za te półtora, 2000 złotych, w momencie, kiedy jest ciemność, totalna ciemnia na froncie, jest zimno, minus 10, 15, minus 5 stopni, cokolwiek, odrobina człowieka po prostu świeci ciepłem i siłą rzeczy od razu to widać. Jakakolwiek elektronika, Starlink świeci się, jakikolwiek piecyk świeci się, ognisko, wszystko się świeci. Więc termowizją to jest wyżynanie, a najgorsze to jest wyżynanie medycznych ewakuacji, medewaków. Mówię, nie pamiętam, czy o tym mówiłem, głównie się ewakuuje ludzi w nocy, bo jest bezpiecznie, a teraz niestety już nie jest. I to nawet dzisiaj z rana czytałem w ukraińskim źródle, że to nie chodzi o sprzęt, tylko właśnie o medyczne ewakuacje. Wysyłacie ludzi, żeby gościa wyciągnąć po tym, jak się wykrwawiał północy, czy tam wychładzał, czy inne czynności życiowe zamierały, albo osłabiały się. Idziecie po niego, wysyłacie czterech chłopa i oni dostają FPV-kę na łeb. To jest dramat i Ukraińcy ponoszą gigantyczne straty obecnie, wykrwawiają się. To, że Rosja też się wykrwawia, ale to ona ma 140 milionów obywateli, a Ukraina ma między 20 a 30 w kraju. Więc nie wygląda to dobrze. I pamiętajcie, że po państwach bałtyckich, a jeśli państwa bałtyckie zostaną ruszone, to my też jesteśmy następni, a Rosja jest chorym tworem. Więc jeszcze raz, pracujmy nad tym. Mój projekt nie polega na tym, on nie ma być najbardziej efektywny finansowo. Gdybym chciał to zrobić najbardziej efektywnie finansowo, bym rzucił hajs ukraińskim firmom, które by to zrobiły. A to nie o to chodzi. Ja chcę, żebyśmy zdobyli wiedzę, żebym ja zdobył wiedzę, żebym może to rozkręcał w Polsce. Żebyśmy wyszli poza może barierę fanatyków, pasjonatów FPV, a zrozumieli, że to jest broń, którą można używać, bo ci ludzie w większości, ja nie mówię ci, którzy mi pomagają, mają inne podejście, ale w większości się ściga, bawi się. I to jest główny cel. Kupa ludzi nie ma świadomości, że FPV są używane masowo na froncie. Ja pamiętam, miałem jedną rekrutacyjną rozmowę jeszcze w tym, jak byłem w Maroku na wiosnę, w kwietniu, już wtedy wiedziałem, że FPV-ki są w użyciu przecież, one były od początku roku w użyciu. I wrzuciłem tak z nudów, w dupie miałem tą robotę i pytam typa, ty, a jakie ty masz zainteresowanie? Tak, pytam gościa, który mnie rekrutował, techniczne pytania, ale mówię, chuj, zapytam go. On mówi, a bo sklejam FPV-ki, popatrz, tutaj ma swoją. I tak go patrzę. Ale czy wiesz, że tam na Ukrainie to jest używane już tak? Nie, nie, nie wiem. Ja autentycznie nie wiedział. Wiesz, gość robi to, pasjonuje się, wymienia mi jako pasję, a mimo to nie wie. I czego krytykuję? Nie, ale chodzi o to, aby powoli wyjść ze świadomości, że to jest zabawka, zrozumieć, że to jest narzędzie, które jest bardzo skuteczne. Dobra, moi drodzy, 25 minut. Dziękuję, pioneczka i jeszcze raz zapraszam do wspierania, będą kolejne live'y i dziękuję.